Witam na kanale Matematyka z Angel. Dzisiejszy temat to wykresy funkcji liniowej. Część pierwsza. Na początek trochę teorii, co to jest funkcja liniowa, jak wygląda wykres, a później zadania. Funkcję określoną wzorem f od x równą ax plus b, gdzie x należy do a i b są stałymi, nazywamy funkcją liniową. Wykresem funkcji liniowej jest prosta. <clears throat> Aby naszkicować jej wykres, wystarczy, że znamy współrzędne dwóch punktów, które zaznaczamy w układzie współrzędnych i ze sobą łączymy. Liczbę a występującą we wzorze funkcji liniowej f od x równym ax plus b nazywamy współczynnikiem kierunkowym prostej. Wykresy funkcji liniowej o tym samym współczynniku kierunkowym są prostymi równoległymi i to jest ważne i proszę sobie zapamiętać, że jeżeli a we wzorach funkcji liniowej jest takie same w dwóch prostych, a czyli to, co stoi przy x, to te proste są do siebie równoległe. Inne zapisanie tego twierdzenia to proste dane równaniami y równe a1x plus b1 i y równe a2x plus b2 są równoległe wtedy i tylko wtedy, gdy a1 jest równe a2, gdy ich współczynniki kierunkowe są takie same. Teraz możemy przejść do zadań. Zadanie pierwsze. Naszkicuj wykres funkcji, które z punktów należą do jej wykresu. Układ współrzędnych będzie nam potrzebny. I zrobimy sobie przykład C. Y równa się 2x minus 5. Robimy tabelkę x, y, bierzemy dwa punkty dowolne. No ja sobie wezmę 0 i 3 i liczymy, ile wynosi y dla x równego 0. No to y będzie równe 2 razy 0 minus 5, czyli minus 5. I teraz dla trójki 2 razy 3 minus 5, 6 minus 5, czyli 1. 6 minus 5, czyli 1. I zaznaczamy dla 0 minus 5. Raz, 2, 3, 4, 5. Zakładamy, że jedna kratka to 1. Dla trójki x raz, 2, 3, y, 1. Potem bierzecie linijkę i ładnie łączymy.
I od linijki ładnie rysuję linię. To jest wzór naszej funkcji i wykres naszej funkcji. Teraz mamy jeszcze sprawdzić, które z punktów należą do wykresu. Jak sprawdzić, czy punkt należy do wykresu? No albo jak narysujemy, możemy popatrzeć, czy to jest na linii, czy nie jest na linii, którą narysowaliśmy, albo algebraicznie możemy podstawić punkt do wzoru funkcji. Jak pamiętamy, że pierwsza współrzędna to x, druga to y i podstawiamy punkt pod wzór. No to na początek P. Za y 3, a za x 4. 2 razy 4, 8, 8 razy 5, 3, czyli 3 równa się 3, lewa równa się prawej, P należy. Teraz weźmiemy sobie Q. 5 to się równa 2 razy 2 minus 5. No to 5 to się równa minus 1, lewa nie równa się prawej, czyli nie. I R. Minus 3 to się równa 2 razy minus 2 minus 5, czyli minus 3 to się równa minus 4 minus 5, czyli minus 9. Lewa nie równa się prawej, czyli też nie należy. Zrobimy i tak, jak widzimy, jak współczynnik kierunkowy A jest na plusie, to prosta jest rosnąca, jest w tą stronę. A jak A będzie na minusie, to proste będą rysowane tak. Będą wtedy malejące. To zróbmy sobie jeszcze tak, żeby było na minusie, czyli przykład E. Y równa się minus x plus 7. Znowu tabelka x, y. Dwa dowolne punkty, ja sobie wezmę 0 i 7. Jak za x podstawię 0, to będę mieć 0 plus 7, czyli 7. Jak za x podstawię siódemkę, to będę mieć minus 7 plus 7, czyli 0. Za 0 7. Raz, 2, 3, 6. I za x równego 7, 0. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Te punkty łączymy ze sobą znowu od linijki.
Tak. Rysuję. To jest nasza prosta z przykładu E. To teraz jeszcze sprawdzamy, czy punkty należą. Na początek P. Za Y3, a za X 4. No to minus 4 plus 7 to 3. 3 równa się 3. Czyli lewa równa się prawej i należy. Czyli tak. Teraz 5 to ma być minus 2 plus 7. Czyli 5 równa się 5, lewa równa się prawej należy. I R minus 3 to się równa minus minus 2 plus 7. Czyli się zrobi na plusie 2 plus 7, czyli 9. No to lewa nie równa się prawej i nie należy. Albo bo można odczytać i popatrzeć, czy leży na prawej. Tak, jak mieliśmy współrzędne 3, raz, 2, 3, 4, no to ona 3, 4, 3, czyli tu należy. I 2, 5, raz, 2, czyli tu. Zadanie dzisiaj drugie, a z podręcznika to jest trzecie. Które spośród prostych L1, L2 do L8 są równoległe? No tak, mają być równoległe, muszą mieć ten sam współczynnik kierunkowy. No to sprawdźmy, które mają. Pierwsze weźmy taką, co ma 5, piątkę przy x. Tu mamy piątkę przy x, tu mamy piątkę przy x, tu mamy piątkę przy x i tu mamy piątkę przy x. Czyli L1 równoległa do L4, do L6 i do L8. Wszystkie do siebie równoległe. No to teraz sprawdzamy, gdzie mamy minus 1 piątą przy x. Tu mamy minus 1 piątą przy x, tu mamy minus 1 piątą przy x i tu mamy minus 1 piątą przy x. Czyli L2 do L5 i do L7. To teraz sprawdzimy, gdzie mamy 1 piątą. Tu mamy 1 piątą na plusie i tyle, no bo tu jest na minusie, tu jest na minusie i tu jest na minusie. No to L3 zostało samo. Nie ma do niego nigdzie pary. Minus, sprawdźmy. Minus, minus, jest minus.
Nie, nigdzie nie ma. Dobra. I zadanie kolejne to zadanie czwarte. Czy czworokąt, którego boki są zawarte w prostych KLMN jest trapezem, czy jest równoległobokiem? Jak będzie trapezem, to będzie miał jedną parę boków równoległych, a jak będzie równoległobokiem, musi mieć dwie pary boków. No to A. Tu mamy minus k jest równe y równe minus 3 czwarte x plus 3, czyli a w prostej k wynosi minus 3 czwarte. Prostej L, y równa się 0,3 x minus 2, czyli a od L to są 3 dziesiąte. Potem mamy prostą M, y równą 1 trzecią x plus 4, czyli a od M równa się 1 trzecia. I prostą N, y równą 6 minus 0,75, czyli AN to 0,7 minus 0,75, czyli minus 3 czwarte. No to teraz popatrzmy, gdzie mamy taki sam współczynnik kierunkowy. No widać, że AN i AK ma taki sam współczynnik kierunkowy. AK równa się AN, czyli K jest równoległa do N. A L i M mają już różne. W związku z tym mamy jedną parę boków równoległych, więc czworokąt jest trapezem. FB wychodzą dwie pary boków równoległych, więc jest równoległy bok. Ale można sprawdzić samodzielnie. Zadanie ósme. Ósme. Proste L1 i L2 są równoległe do prostej K. Do prostej L1 należy punkt A, a do prostej L2 punkt B. Wyznacz równania tych prostych.
No to tak, L1 jest równoległa do L2, A należy do L1, a B należy do L2. W związku z tym wyznacz równania tych prostych. Są równoległe i są równoległe do K. A jest równe Y równa się pierwiastek z 3x minus 3. Czyli L1 też musi mieć takie samo A, czyli pierwiastek z 3x plus jakieś B. Teraz wiemy, że punkt A należy do prostej L. A równa się 2 pierwiastki z 3 i 6. To jest x, to y. Teraz punkcik podstawiamy pod wzór. Czyli będziemy mieć 6 równa się pierwiastek z 3 razy 2 pierwiastki z 3 plus b, czyli 6 to się równa. Pierwiastek z 3 razy pierwiastek z 3 to 3, 3 razy 2 to 6 plus b. Odejmujemy 6, czyli b jest równe 0. Czyli prosta L ma równanie pierwiastek z 3x, no bo b jest 0. No to teraz L2 też jest równoległa do K, więc też musi mieć współczynnik kierunkowy A taki sam, czyli my mamy pierwiastek z 3x plus jakieś b. I wiemy, że punkt B o współrzędnych 1 minus pierwiastek z 3, pierwiastek z 3 minus 4 należy do tej prostej, więc skoro należy, to możemy go podstawić pod jej wzór. To za x, to za y. Czyli mamy pierwiastek z 3 minus 4, to się równa pierwiastek z 3 razy 1 minus pierwiastek z 3 plus b. Pierwiastek to przepisujemy, a tu wymnażamy każdy razy każdy. Czyli pierwiastek z 3 minus pierwiastek z 3 razy pierwiastek z 3 to pierwiastek z 9, a pierwiastek z 9 to 3. I plus b. Odejmujemy minus pierwiastek z 3 i plus 3, żeby pozbyć się tego z tej strony. Czyli znikają pierwiastki, mamy minus 4 plus 3, czyli minus 1 równa się b. No to wzór funkcji L2 to jest y równe pierwiastek z 3x minus 1. B proszę zrobić samodzielnie.
To tyle na dzisiaj. Życzę miłej nauki. Nie zapomnijcie dać łapki w górę i zasubskrybować kanału. Przypominam jeszcze, że wszystkie zadania pochodzą z podręcznika Nowej Ery Matematyka, poziom podstawowy, nowa podstawa programowa. To jest część pierwsza. Matematyka do klasy pierwszej. To tyle na dziś. Do usłyszenia.